Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Narysuj trzy proste K, L, M, których punkty przecięcia są wierzchołkami trójkąta. Zaznacz na zewnątrz tego trójkąta punkt A. Wyznacz odcinki, których długości są odległościami punktu A od prostych K, L, M. Dobra, no to narysuj trzy proste. K, L, M. Trzy proste, których punkty przecięcia są wierzchołkami trójkąta. Zaznacz na zewnątrz tego trójkąta punkt A. Wyznacz odcinki, których długości są odległościami punktu A od prostych. Ważne jest to, aby to wszystko było pod kątami prostymi. Dlaczego? Bo wtedy odległości są najkrótsze. Zatem tutaj będziemy mieć, u Was oczywiście idealnie prosto wszystko, pierwszą odległość, drugą i trzecią. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.